Cześć, witajcie, ja jestem Fatrix, a to jest Santa Gravity. Nie wiem już, który to piąty albo szósty odcineczek z kalendarza adwentowego. I lecimy panem Mikołajem i musimy jak najwyżej się wspiąć do góry po ścianie domu po to, żeby... To może tak przesunę lekko, żeby zasłaniało tam wszystkie złe te, których nie chcemy. Wspiąć się po ścianie domu po to, żeby przez komin móc <clears throat> wepchnąć prezenty. I tak, sprawdziłem mikrofon i teraz już będzie działał normalnie. Ale ja prosem w to jestem. No, tam na początku widzieliście, że high score jest 14, bo to był taki run testowy, żeby sprawdzić po pierwsze, czy wszystko działa, po drugie, jak działa i tak dalej. Oj, tutaj coraz więcej tych pił. Nie wiem, po co prezenty zbieramy. Czy to daje cokolwiek? Możliwe, że score nam powiększa. Myślę, że chciałbym mieć 500. Ale to zobaczymy, jak będzie szło po prostu. Myślę, że 300 to jest takie minimum, które powinniśmy zrobić. Tak, jeden prezent daje 10 metrów. Dodatkowo. Więc opłaca się je zbierać, ale no nie za cenę spadnięcia. Więc jak są w jakimś trudnym miejscu... Kurde. To po prostu się o nie tam nie pchać. Dobra, jest prezent. Dobra, ja biegnę, wy zostawcie łapkę w górę. Bo biegniemy po 10 łapek w górę. Dacie radę? To jest wasze wyzwanie. 10 łapek w górę to macie challenge taki. Podołacie go? Przekonamy się. Dobra, myślę, że z 500 punktów będzie ciężko. Kurde, nie kliknąłem. <laughs> Zagapiłem się. Dobra, robimy to.
O, nie, nawet na to stanąć nie można. Kurczę, to jest jednak dużo cięższe i nie wiem, czy nawet 300 się uda. Trzeba dobry moment wyczajać, tam trzeba było wcześniej. Ech, jakby ten Mikołaj biegł trochę niżej, żeby miał większe pole, żeby zobaczyć, co się dzieje i co się stanie za chwilę. Co jest? Co jest? Co tam? What? Przecież tego się nie dało przejść. Tam było to. No. Zablokowane z każdej strony. Myślę, że te rzeczy są po prostu układane losowo. I czasami się tak po prostu trafi, że jest coś nie do przejścia. Oj, sorry. Które... No nie. Ach, dobra. Ja szanuję tych, co mają tutaj 500 powyżej. Ciekaw jestem, jaki jest high score tego. Czy są to jakieś tabele? Nie wiem. Można sprawdzić. Czemu on mi nie przeskoczył? Drugi raz już mi nie zaliczyło. Tak nie może być. I właśnie takich miejsc trzeba unikać. Który trochę rozmazane jest na nagraniu. I co? Co to trzeba było zrobić? Proszę mi wytłumaczyć, co to trzeba było zrobić. Jakby masz jeden blok i drugi blok na prawie tej samej linii. Przecież tego się nie da przejść dalej, nie? Przez to się nie da przejść dalej. Oczywiście kalendarz adwentowy dalej trwa.
I w ostatni weekend przed świętami, to jest 20 chyba, nie, to jest 18-19. Tak mi się wydaje, że to jest 18-19, ale mogę się mylić. To wtedy będzie live świąteczny. Najprawdopodobniej będziemy w Minecrafcie coś robić. Albo odpalimy jakąś inną gierkę, może Overwatch, bo wtedy już powinien być event zimowy. Ewentualnie Fortnite, bo też może zimowe coś będzie. Jakie tam gry jeszcze? Roblox może? Chociaż z tym to mam tak... No nie wiem, nie wiem. Coś się ogarnie na pewno. Na pewno też z chłopakami chciałbym ogarnąć Gartica. Gartic Phone'a świątecznego. I Skribbl.io. Bo będzie fajnie. No nie, <laughs> za wcześnie. No, myślę, że nie ma tutaj co... Dobra, sprawdzę, czy tu jest. To jest muzyka. Nie ma. Nie ma tutaj tego. Tabeli wyników. To gramy dalej. No i tak naprawdę <laughs> z samego odcinka gamingowego zrobił się opowiadanie, co będzie później w przyszłych odcinkach. No nie. No w sumie co tu więcej mówić o tej grze, no biegnie sobie Mikołaj i zbiera prezenty i unika pił. Bo Mikołaj zawsze biegnie w tunelu dziwnym po górze, który idzie pionowo w górę, a po drodze stoją mu piły. Mikołaj na Mount Everestie.
Chciałbym jeszcze zrobić pieczenie pierników. Ale to nie wiem, czy to wyjdzie. Pieczenie pierników i robienie pomarańczowej herbatki z cynamonem. Bo takie na święta się pije zawsze. O kurde. <laughs> Tak, to nie wiedziałem, że tak można szybko. Czekaj, ja chcę spróbować uniknąć piły tym sposobem, bo chcę sprawdzić, czy on leci do końca. Czy... Tylko muszę znaleźć taką piłę, która będzie na boku. Kurde. Chyba, że tak nie działa. Dobra. A więc mamy kolejny dzień ze sobą. Tak, jest... Nie, to nie jest w dzień pewnie, który powinien być, ale to dlatego, że się nie wyrobiłem, więc muszę to nadrobić. I widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć.